Miejsce w Niemczech, mają miejsce w Belgii. W tej chwili rozmawiamy z, z Ministerstwem Sprawiedliwości, ponieważ do tej pory, proszę Państwa, miały miejsce sytuacje takie, w której to polskie Ministerstwo Sprawiedliwości niejako w sposób czynny wspierało procedurę wydawania polskich dzieci, polskich obywateli innym krajom. Wprowadzamy teraz, znaczy rozmawiamy z Ministerstwem Sprawiedliwości, tutaj minister Ziobro już zadeklarował, że zostaną wprowadzone przepisy, które ten stan prawny zmienią. No i zarówno jeśli chodzi o poziom prawa, jak i później realizacji prawa, co jest bardzo ważne, to ulegnie znaczącej poprawie. Tyle może na wstępie, żeby nie przedłużać. Przekażę mikrofon pani Małgorzacie, a później rozumiem, że będzie czas na dyskusję. Bardzo dziękuję jeszcze raz.
Ja jeszcze chwileczkę, ja jeszcze chwileczkę mam prośbę do Państwa. Jeżeli ktoś ma jakieś problemy, to jest tutaj z nami pan Sem, który pomoże. Wszyscy dostaną głos. Proszę nie przerywać. Dziękuję bardzo.
Okej. Dzień dobry Państwu, Małgorzata Gosiewska, jestem właśnie tym posłem warszawskim, <laughs> ale, ale zawsze pracująca w Komisji Łączności z Polakami za granicą. Zasadniczo Michał omówił większość ważnych tematów, z którymi tutaj do Państwa przyjechaliśmy, a takim najważniejszą rzeczą, dla której tu jesteśmy, to właśnie chęć słuchania. Przyjechaliśmy po to, aby, aby z Państwem porozmawiać na temat funkcjonującej placówki dyplomatycznej, instytucji polskich i Państwa oczekiwań w tym zakresie. Jesteśmy po to, żeby słuchać, a potem starać się realizować też Państwa postulaty, szukać, szukać rozwiązań. I mam nadzieję, że dalsza część spotkania właśnie w tej formie będzie przebiegać, bo oczywiście jesteśmy gotowi odpowiadać na wiele różnych pytań, również dotyczących sytuacji wewnętrznej w Polsce, sytuacji związanej z tak zwaną zagrożoną demokracją, czy też, czy też raportem, jaki przedstawili nasi ministrowie, zwanym często audytem. No, był to raport, sprawozdanie rządu z tego, co, co zosta- zastaliśmy, przejmując poszczególne resorty.